Znajdujemy się w Lubartowskim Ośrodku Kultury, gdzie działa i funkcjonuje Klub Senior Plus, którym jestem koordynatorem. Angażujemy, edukujemy i aktywizujemy seniorów. Jest to miejsce bardzo pożądane i bardzo potrzebne w społeczeństwie seniorów naszych lubartowskich. Organizujemy różne rodzaje zajęć, gdzie seniorzy mogą się spotkać, integrować. Więc zapraszamy wszystkich serdecznie do naszego pięknego świata Klub Senior Plus.
Uczestniczką klubu Senior Plus jestem od 2019 roku i do tej pory jestem bardzo zadowolona, że uczestniczę. Bardzo dużo zajęć było, kolega troszeczkę później do nas dołączył, ale bardzo dużo zajęć mamy, możemy sobie wybrać, co tylko komu się podoba, bo jest basen, gimnastyka, taniec, jest wokal, mamy swój zespół, śpiewamy, dobrze nam to idzie, <laughs> może to samo istnie się chwalę, ale tak jest.
Tak jest.
Ludzie nas zapraszają, chwalą i mamy jeszcze zajęcia artystyczne, wyjeżdżamy do teatru, do kina, mamy basen, co ważne jest bardzo, bardzo dużo ludzi korzysta z basenu. Jest nam tu bardzo, bardzo dobrze. Kolega chyba potwierdza.
Zgadzam się z koleżanką.
<laughs> No, to chyba jest nam tu dobrze i bardzo byśmy chcieli, żeby ten klub istniał i istniał i istniał dalej.
Dalej.
Tak.
Od 2019 roku prowadzę zajęcia w klubie Senior Plus. Są to zajęcia wokalne. Podczas tych zajęć rozwijamy uzdolnienia muzyczne seniorów, prowadzimy rozśpiewki głosowe, ćwiczenia rytmiczno-ruchowe, gramy również na instrumentach perkusyjnych, niemelodycznych. Czasami również występujemy i były to do tej pory takie występy jak senioriada, jak zajęcia takie, które nam pomagają w takim rozwoju osobistym. Są to występy z okazji kolędowania, z okazji Międzynarodowego Dnia Seniora, czasem z okazji festynów miejskich.
Młodości jest tak mało, za to starość wlecze się. Jeszcze by się pofruwało, ale nie pasuje, nie. Używaj, dziewczyno, póki żeś młoda, ja nie używałam, teraz mi szkoda. Nie postrzeżesz się, jak młodość pójdzie w dal, a potem ci będzie żal.
Nie tylko myślę moim zdaniem, ale nas wszystkich, najistotniejszą rzeczą jest fakt, że możemy się spotkać, uczestniczyć we wszelkiego rodzaju zajęciach, wyjazdach, co bardzo nam pomaga w życiu codziennym. Mając dużo czasu, możemy sobie na to pozwolić. Czy to zajęcia plastyczne, czy to zajęcia wokalne, gimnastyka, tańce, klub basen, klub dyskusyjny, wyjazdy do teatru, na różnego rodzaju spektakle, wycieczki jednodniowe, to na co możemy sobie pozwolić i z przyjemnością z tego korzystamy. No i duże podziękowanie dla Ani, która to wszystko koordynuje i pomaga nam jakoś przeżyć te wszystkie dni, zwłaszcza teraz w okresie jesiennym, gdzie są długie.
Ja jestem najbardziej zadowolona z wokalu. Lubię śpiewać, tańczyć. Chodzę też na zajęcia taneczne. Gimnastyka mi odpowiada, basen, klub dyskusyjny. Także to, co chodzę, to na co chodzę.
Mamy się gdzie w ogóle spotykać, integrować. Uczęszczamy w ogóle na zajęcia. No cóż, no każdy ma inne hobby, inne zapatrywanie na to wszystko. Jedni wycieczki, inni gimnastykę, inni tańce. Ja uczestniczę raczej w zajęciach artystycznych, w gimnastyce, na basenie i tu właśnie w tym klubie dyskusyjnym. No cóż, oby tak było dalej, żebyśmy mogli się w ogóle integrować dalej.